Sema, tu Jan Mok, sema, bo to jest już pierwszy odcinek z powiedzeń z mojego życia z roku 2018. I teraz będę moje pierwsze powiedzenie z mojego życia z roku 2016. Julia Me, Filip Me, Nikola Lis, Magda Lazar, Julia Tapla. Ja wam bardzo dziękuję, że mi się wtedy pomogliście z moim kolegą Adamem Kostewą wtedy w roku 2018. Ja to dobrze opamiętam i ja wam bardzo za to dziękuję. Wy moi bardzo dobrzy koledzy i koleżanki od małego. To było moje pierwsze powiedzenie z mojego życia z roku 2018. I tyle. A teraz będę moje drugie powiedzenie z mojego życia z roku 2018. Filip Me, ja cię jutro zaproszę do mojego domu o godzinie o 9 rano. To było moje powiedzenie z mojego życia z roku 2018. Tak, tak. I teraz będę moje trzecie powiedzenie z mojego życia z roku 2016. Lolektor, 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 lolektor. To było moje trzecie powiedzenie z mojego życia z roku 2018, tak. I to był już pierwszy odcinek z powiedzeń mojego życia. Tak, no. I to był już pierwszy odcinek, tak. No to już kończę odcinek, to pa, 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 to pa i pozdrawiam was, to pa, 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 pa.